Kochani, witam Was w kolejnym odcinku tej serii, serii o zdrowiu, w której dzisiaj poruszę temat, temat produktów ekologicznych, produktów eko i produktów bio. W tym programie, jak wiecie, poruszam kwestie związane ze zdrowym odżywianiem. E, dzielę się z Wami moją opinią na temat różnych tematów oraz przekazuję wiedzę tym osobom, które się na tym nie znają. Jeżeli nie zgadzacie się z tym, co mówię, to jest to w pełni normalne, ponieważ każdy może mieć inne zdanie na ten temat. Czy warto kupować produkty ekologiczne? Czym się charakteryzują? Jak je poznać? Ponieważ y, producenci znają się bardzo dobrze na takich zagrywkach marketingowych i wiele produktów tylko udaje produkty ekologiczne. Tak naprawdę nie mają z nimi nic wspólnego. Bio oznacza naturalny, eko oznacza ekologiczny, czyli w zasadzie to jest to samo. Bez względu na to, czy produkt jest nazywany produktem ekologicznym, czy produktem bio, chodzi tutaj o to samo, czyli o to, że powinien być ekologiczny, wyprodukowany metodami ekologicznymi. Jak rozpoznać taki produkt? Otóż ym, ja mam jeden patent i głównie patrzę tylko na to, czyli na y, taki charakterystyczny zielony listek przyznawany przez y, Komisję Europejską, że dany produkt y, tak naprawdę jest właśnie ekologiczny. To logo takie z zielonym listkiem i dwunastoma gwiazdkami potwierdza y, ten fakt. Jeżeli taki produkt nie ma tego logo, to zazwyczaj nim nie jest. Ponieważ tak jak wspomniałam na początku, często produkty udają tylko te zdrowe produkty e, poprzez na przykład jakiś podobny zielony liść albo napis duży bio, mm, albo jakieś inne słowa typu zdrowe, naturalne, co tak naprawdę nic nie ma wspólnego z produktami ekologicznymi i mija się z prawdą. W ten sposób producenci chcą oszukać nas, konsumentów, żebyśmy kupili ten produkt. Prawdopodobnie w tak samo y, wysokiej cenie, jak y, naprawdę możemy znaleźć produkty ekologiczne, ponieważ produkty ekologiczne y, zazwyczaj są dużo droższe niż zwykłe produkty, ze względu na to, że po prostu ich produkcja, ich proces produkcji jest bardziej wymagający. Kiedy chodziłam jeszcze na studia, to na zajęciach właśnie, na których poruszaliśmy temat e, rolnictwa ekologicznego, e, było dużo ciekawostek, między innymi taka, e, że w niektórych gospodarstwach ludzie patrzą nawet na fazę księżyca i w ten sposób mogą określić, e, czy dana pora jest dobra na, na siew jakichś warzyw czy owoców, czy też zła. Które dni powinniśmy sadzić, czy tam siać nasiona, żeby plony były dużo większe. Także zazwyczaj rol, gospodarstwa ekologiczne są dużo mniejsze niż te, które są nastawione na przemysł, ponieważ one nastawione są nie na ilość, ale na jakość. I to wszystko nie dość, że dłużej trwa, to jest dużo cięższe w wyhodowaniu, w uzyskaniu tych plonów no, zadowalających, jeżeli mówimy o e, produktach roślinnych, bo tak samo jest ze zwierzętami. O produkcję tą, tą, tą mięsną, no tutaj również utrzymanie tych zwierząt w warunkach ekologicznych jest dużo, yy, wymaga dużo większej pracy, dużo większego poświęcenia, dlatego tak mało osób yy, się na to decyduje. Wyprodukowanie takiego produktu ekologicznego wymaga więcej czasu, więcej pracy, więcej poświęcenia. Nie używamy żadnych nawozów, pestycydów czy chemicznych środków do przyspieszenia wzrostu roślin, do zwiększenia ich plonów, żeby były takie większe, lepiej cieszyły oko. Ile razy y, widziałam na supermarketach czy ogólnie na jakichś stoiskach takie wielkie truskawy. Ale czym się różniły od tych takich dobrych truskawek z ogródka? Przede wszystkim smakiem oraz trwałością, bo już po kilku dniach e, niestety gniły.
No i właśnie nie były aż tak dobre jak te prawdziwe truskawki, gdzie możemy od czasu do czasu znaleźć jakiegoś robaka, no bo to jest naturalne. Takie truskawki same zazwyczaj wyrastają, nie potrzebują jakichś środków chemicznych polepszających ich wygląd czy nawet barwę. Tak samo zwierzęta hodowlane nie są karmione paszami, ale tą roślinnością, tą naturalną roślinnością, którą e, możemy znaleźć w danym gospodarstwie. Dzięki temu później, jeżeli to jest, e, jeżeli karmimy tym nasze krowy, to mleko jest lepsze, mięso jest lepsze, no wszystko jest po prostu takiej lepszej jakości. Oczywiście e, wracając do e, zbóż, bo z tym jest zazwyczaj e, problem i to jest takie kontrowersyjne. Jeżeli mamy poletko, na którym jest uprawa ekologiczna, a zaraz obok poletko, na którym no, jest normalna uprawa, to tak naprawdę te rośliny nie będą w stu procentach ekologiczne, ponieważ z tego obok poletka pszczółka może przenieść jakiś tam pyłek na tamtą roślinę, no i już mamy zetknięcie z, tak naprawdę z uprawą, e, która nie jest ekologiczna. Ale produkt uznawany jest za ekologiczny, kiedy w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest wyprodukowany takimi właśnie naturalnymi metodami, czyli e, jest to pięć procent, które e, może zawierać produkt, który nie jest ekologiczny, czyli jakieś naprawdę niewielkie domieszki konserwantów, czy właśnie jakichś środków chemicznych i dodawane są one z, zazwyczaj w bardzo niewielkich ilościach, no bo taka jest tylko dozwolona, ale tylko po to, żeby tak naprawdę ten produkt nie był szkodliwy i żeby starczał na dłużej, tak jak mięso, no trzeba tam coś dodać, żeby nie zepsuło się po jednym dniu. Najlepiej oczywiście mieć swój ogród, gdzie będziemy mieć swoje warzywa, owoce, bo wtedy jesteśmy w stu procentach pewni, jak po prostu powstają, jak rosną, jak uprawiane są te rośliny. I tak naprawdę są one ekologiczne, bo zazwyczaj na wsiach, w takich normalnych gospodarstwach, na przykład moja mama, ona nie używa żadnych środków chemicznych. Także można powiedzieć, że ma tam uprawę ekologiczną. Jeżeli macie dostęp do na przykład y, jakiegoś sąsiada, który jest rolnikiem, albo do bazarku, na którym y, codziennie przyjeżdżają rolnicy i mają tam świeże produkty, to jak najbardziej się w nie zaopatrujcie. Ale moim zdaniem nie powinniśmy być totalnie sfiksowani na punkcie tej żywności eko, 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 szukać tylko samych produktów z tym listkiem, bo yy, wszystko powinno być z umiarem. Także jestem jak najbardziej za tym trendem. Chciałabym, żeby to rolnictwo ekologiczne bardziej się rozwijało, chociaż wymaga też yy, dużo większych kosztów, żeby to wszystko tam funkcjonowało. No i przede wszystkim świadomości ludzi. Ale tak jak mówię, no wszystko z umiarem, żebyśmy, nie wiem, nie szukali nawet jabłek z tym listkiem, bo prawdopodobnie ich takich nie znajdziemy. Czekam jak zwykle na Wasze komentarze na temat kolejnych odcinków związanych właśnie z takimi tematami, z takimi nowinkami zdrowotnymi, nowinkami związanymi ze zdrową żywnością. Żegnam się i buziaki, pa pa!
We're gonna burst into flames.